Szkolenie nazwaliśmy Perfect Balance, ponieważ ma na celu pokazanie ludziom, pokazanie osobom, które do tej pory nie miały kontaktu z rozwojem osobistym lub miały sporadyczny kontakt, najciekawsze, najlepsze techniki, które można wykorzystać we własnym zakresie lub ćwicząc z drugą osobą, do tego, żeby odnaleźć swoje mocne strony. Rzeczywistość nie dzieje się gdzieś tam, rzeczywistość dzieje się w naszej głowie i teraz odpowiednie poprzestawianie i poprzyciskanie pewnych guzików w naszej głowie daje nam niesamowicie dużo siły i niesamowicie wzmacniające przekonania, jak my możemy wykorzystać rzeczywistość na nasze potrzeby. Te techniki są po to, żebyśmy naprawdę czuli się doskonale 24 godziny na dobę, żebyśmy pokochali bardziej siebie, a tym samym łatwiej funkcjonowali w społeczeństwie, w otoczeniu. My na tych szkoleniach robimy coś, co dawno temu w szkole podstawowej, w szkole średniej powinni nam przekazywać nauczyciele, ale nasi nauczyciele, nasi rodzice, nie wiem, Kościół, tak naprawdę buduje więcej ograniczających przekonań, tak naprawdę buduje więcej barier. I my na tych szkoleniach rozpierdzielamy te bariery. Robimy coś, żeby człowiek w końcu poczuł się wolny.
Czy NLP to jedyna ścieżka?
Na pewno jedna z wielu. Ja jestem za tym, żeby bardzo elastycznie podchodzić do tego, co nas w życiu spotyka, do rozwoju. Nie, nie mówię, że jedyna, nie mówię, że najlepsza. Najlepsza dla niektórych, dla innych będzie coś innego doskonałe. Natomiast człowiek się rozwija całe życie i na niektórych etapach życia potrzebuje różnych wyzwań, różnych technik, różnych mądrości. Zatem jedna z potrzeb, moim zdaniem najważniejsza potrzeba, jaką ma człowiek, która gwarantuje szczęście, to rozwój. Niezależnie jak on będzie wyglądał i pod jakim hasłem będzie, czy coaching, NLP, czy Silva, po prostu człowiekowi potrzebny jest rozwój.